Tak jak wspomniał tutaj mój przedmówca, pan sekretarz miasta, ustawa o strażach gminnych z dwudziestego dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku nie była w pełni realizowana. To znaczy nie mogłem wszystkich punktów tej ustawy zrealizować.
Ale bardzo proszę, żeby państwo radni i państwo prezydenci byli uprzejmi wyciszyć się. Pozwólmy panu komendantowi, żebym nie musiała przedłużać czasu.
Proszę Państwa, w związku z tym, że sytuacja jest bardzo napięta, a i czasu mało, zresztą tu pan przewodniczący i inni przeszkadzają mi w wymowie, będę mówił bardzo krótko. Wspomnę o najważniejszych rzeczach. Proszę Państwa, dotknę kwestii związanej z używaniem samochodu służbowego. Otóż tu, tutaj twierdzę, że pan prezydent wykorzystywał religię do celów politycznych. Proszę Państwa, dwa lata z rzędu samochód służbowy Straży Miejskiej uczestniczył w pielgrzymkach. Pan prezydent podpierał się pismem księdza biskupa, najpierw Zimowskiego, następnie Tomasika, którzy to prosili o to, żeby wesprzeć go materialnie i technicznie. Natomiast samochód Straży Miejskiej działa tylko na terenie miasta Radomia i nie powinien być wykorzystywany do celów pielgrzymek. Pielgrzymki, które odbywają się do Częstochowy, są poza terenem miasta Radomia. Tak to się odbywało, że strażnicy miejscy, którzy brali udział w tych pielgrzymkach, szli w tym momencie na urlopach, a samochód, a samochodu korzystali. Samochód używany był do przewożenia plecaków i innych rzeczy pielgrzymów. Uważam, że ten samochód, który służyłby mieszkańcom miasta Radomia, był używany na pielgrzymkach nieprawidłowo. Nie było mojej desygnaty, a prezydent miasta prosił tylko i wyłącznie jako nawet nakaz albo polecenie służbowe do wykorzystania tego samochodu. Monitoring miejski. Drugi aspekt. Monitoring miejski, który jest w naszym mieście, działa pod panem prezydentem. Jest to monitoring miejski, który ja wnosiłem wielokrotnie, aby przeszedł do Straży Miejskiej. W Polsce trzy służby mogą używać monitoringu miejskiego. Straż Miejska, Policja i Straż Graniczna. Oczywiście w aspekcie monitorowania przestrzeni publicznej może go używać i miasto, zgodnie z artykułem siódmym samorządu gminnego. Natomiast może to używać do celów obserwacji, natomiast nie do dowodowych czy operacyjnych, a tak jest używany w mieście Radomiu.
Wielokrotnie wnosiłem, aby ten monitoring przeszedł do Straży Miejskiej. Pan prezydent dostawał ode mnie pisma, analizy. Nie zrobił tego nigdy. Nie wiem, jaki jest powód tego, że działa tak, jak działa. Nie ma łączności z tym monitoringiem, dlatego że prezes U K E w randze ministra zabroniła używania częstotliwości Straży Miejskiej komu innemu niż Straż Miejska. Zresztą na jednej z rozmów u prezydenta miasta Radomia pan sekretarz stwierdził, że o kamerze decyduje sponsor. Jak może o kamerze decydować sponsor, kiedy, kiedy praktycznie monitoring służy mieszkańcom miasta Radomia? Prezydent miasta nie miał do tego prawa, a umarzał mandaty, które Straż Miejska nakładała. Oczywiście sprawy trafiały do mnie, ja je odsyłałem, dlatego że ja nie jestem władny do umarzania mandatów, a robił to bardzo, bardzo często. Zresztą kontrola N I M u, która była i u mnie, i u prezydenta, te sprawy badała. Ja, jeśli chodzi o umarzanie mandatów, yy, nigdy tego nie robiłem, natomiast pan prezydent miasta to robił. I nie robił tego zgodnie z yy, zasadami, dlatego że brakowało uchwały Rady Miejskiej, która by mu pozwalała na to.